Witam Was w kolejnym odcinku. Jak już widzicie, jestem na stacji mojej kolejki. Dzisiaj postanowiłem zrobić coś na trasie mojej kolejki, którą wydłużyłem. No tak więc zaczynajmy. Są wózki. Zrobiłem już małą część mojego projektu, ale resztę zrobię nagrywając filmik. Jak widzicie, tutaj zrobiłem takie note bloki. W przyszłości zrobię to inaczej, ponieważ mi się to nie podoba za bardzo. Spadaj owca. <clears throat> Trasa jest prosta, bez zakrętów. Już widać tutaj część mojego projektu. Jak widzicie, jest to kostka. Zrobiłem sobie już taką jedną ścianę przednią i kawałek tamtej bocznej. W przyszłości mam tu zamiar zrobić note bloki właśnie tamte, co tam były. Przejeżdżając, będzie tutaj grała muzyka. <clears throat> Tutaj już mamy zrobione. Dokończymy sobie tą ścianę. Ciekawe, czy ja mam niebieską wełnę. Właśnie. Nie mam niebieskiej wełny, tak więc zaczniemy robić nową ścianę. <clears throat> Wymiary takiego jednego kwadrata to 6 na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, 6 na 6. Kolor w środku ma 5 na 5. Wiadomo, kwadrat ma równe boki. Dobra. O nie to. No niech będzie żółty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jedno. Co ja zrobiłem? <clears throat> Nie wiem jeszcze jaką z noteblocków zrobię tutaj muzykę, ale na pewno coś wymyślę. Myślałem nad muzyką z Mario, ale nie wiem, czy uda mi się zrobić ją, ponieważ jest ona bardzo trudna do zrobienia. Trzeba dużo noteblocków zrobić. Trzeba jeszcze ustawić dobrze dźwięk. <clears throat> Zrobię taką jedną ściankę i przyspieszę filmik, aby was to nie nudziło. Możliwe, że dzisiaj jeszcze wyjdzie kolejny odcinek, ale nie jestem pewien. No i tyle powinno wystarczyć. Jeszcze jedno. Oj. I tak będę musiał iść po niebieską wełnę. Zapomniałem zrobić. Prawdopodobnie w następnym odcinku powiem wam coś o noteblockach. Pokażę wam, jak zrobiłem tamten poprzedni projekt.
No jeszcze jeden kwadrat. No żółtej mi nie braknie, chyba. Albo mi nawet braknie, też będę musiał wszystkie pozbierać, no. Dobrze, tak więc od tego momentu przyspieszam filmik, aby was to nie nudziło. Dobrze, jestem z powrotem, zabrałem sobie trochę wełny, dokończyłem żółtą ścianę i niebieską. <clears throat> Teraz zabierzemy się za kolejną. Nie wiem, jaki kolor wybrać. Brązowy, ale raczej będzie to pomarańczowy. Tutaj usuniemy tory i poprowadzimy czarną wełnę. Pod tory też dam czarną wełnę. Myślę, że mi jej starczy. Bo zostało mi tylko jeden stak. Chyba będę znów musiał iść po czarną wełnę. No nie mam już nic. I znów raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziwny trochę ten pomarańczowy kolor. Zbyt jaskrawy. Teraz muszę tutaj przejazd zrobić na dwie kratki. Raz, dwa i tutaj. No i tak będzie dobrze. No chyba za dużo dałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. No i jest równiutko ładnie. I o to chodziło. Czekam, aż mi tutaj trawą zarośnie. Bo musiałem dirtem położyć. <clears throat> No i nie starczy mi pewno wełny czarnej. Inne kolory wykorzystam może w innych projektach. Zostawię gdzieś sobie tą wełnę. <clears throat> Jak już wiecie, pewnie jest znana data wyjścia oficjalnej wersji Minecrafta. Nie wiem, czy ta data jest poprawna, prawidłowa, czy ktoś po prostu sobie ją wymyślił. Ta data będzie wam się teraz wyświetlać na ekranie. Myślę, że to jest prawdziwa data, ale nie jestem pewien. Z tego co wiem, to jest chyba 11 listopada, 11, 11, 11, czyli to będzie 11 listopada 2011 roku. Czyli w tym roku. Tak jak mówiłem, brakło mi czarnej wełny, więc muszę po nią iść. Więc do zobaczenia. Jestem z powrotem, zebrałem sobie jeden stak wełny czarnej. Tak więc dokończymy mój projekt. Niedługo będzie kolejny update do wersji 1.4, 1.5, w której ma się znaleźć pogoda, taka jak śnieg, deszcz, burza będzie. Z tego co widziałem na filmiku, piorun, który uderzy na przykład w drzewo, ma to drzewo zapalić, ale nie jestem też tego pewien. Woda będzie także zamarzać. Zostaną dodane także te statystyki, które miały zostać dodane w 1.4.
<clears throat>